Raport ekologiczny. Pompy ciepła to stosunkowo najmłodsze odnawialne źródła energii. Pompa ciepła jest urządzeniem grzewczym, dzięki któremu możemy transportować energię cieplną ze środowiska o niższej temperaturze, dolne źródło ciepła, do środowiska o temperaturze wyższej, górne źródło ciepła. Pompy można podzielić na powietrzne, gruntowe oraz wodne. Nie można jednoznacznie określić, kto wynalazł współczesną pompę ciepła, ponieważ wynalazców było wielu i każdy z nich miał swój wkład w rozwój tej technologii. Pierwsza pompa ciepła służąca do ogrzewania domu mieszkalnego powstała w Wielkiej Brytanii w 1928 roku. 8 lat później, w 1936, zamontowano pompę ciepła w ratuszu w Zurichu, która działała jeszcze w XXI wieku. Pierwsza połowa XX wieku w Szwajcarii była momentem przełomowym dla pomp ciepła. Dzięki nim było ogrzewanych wiele budynków miejskich oraz obiektów użyteczności publicznej. W Polsce obecnie rośnie zainteresowanie pompami ciepła małej mocy stosowanymi w zabudowie mieszkalnej. Jest to spowodowane m.in. większą świadomością klimatyczną społeczeństwa, troską o środowisko, opłacalnością i długowiecznością urządzeń. Na marginesie należy zaznaczyć, że klasyczna pompa ciepła składa się z przedpompia, śródpompia i zapompia.
Pompa ciepła została wynaleziona jeszcze w wieku XIX, pod koniec wieku XIX i ewoluowała przez ten cały czas. Dzięki temu, że sam mechanizm działania pompy ciepła wykorzystuje ciepło zewnętrzne do ogrzewania domów i jest relatywnie tańszy od innych metod ogrzewania domów, no zyskało teraz na wartości. Pompę ciepła w zasadzie każdy ma w domu i o tym nie wie. Tylko że to działa troszeczkę odwrotnie, bo taką pompą ciepła jest lodówka. Lodówka pobiera ciepło ze środka i oddaje je na zewnątrz.
Zasada jest taka sama, tylko że my pobieramy ciepło z zewnątrz i oddajemy je w domu.
Żeby dobrze wybrać pompę ciepła, trzeba rozmawiać z właściwymi ludźmi, bo na pewno będziemy opierali się na tym, co oni doradzą. Znajdując odpowiedniego fachowca, decydując się na dobry, renomowany sprzęt i dobrze podając, czego oczekujemy, na pewno uda nam się właściwie wybrać pompę ciepła na podstawie rad, które dostaniemy od sprzedawcy. Tak naprawdę rodzajów jest bardzo wiele, natomiast w powszechnym użyciu najczęściej mamy do czynienia z pompami ciepła, które są albo gruntowe, albo powietrzne. Tak się mówi kolokwialnie.
Pompa ciepła to urządzenie, które nie wytwarza ciepła, tylko je transportuje.
Jeżeli pompa ciepła gruntowa nazywa się pompa glikol-woda, to te dwa człony mówią nam, skąd dokąd transportujemy ciepło. Glikol zawsze oznacza, że z ziemi, woda oznacza, że do wody krążącej w układzie centralnego ogrzewania. W przypadku pomp powietrznych są to pompy powietrze-woda i tam mamy do czynienia z podobną sytuacją, tylko dolnym źródłem, bo tak się fachowo to nazywa. W naszym przypadku jest powietrze, czyli nie grunt jest chłodzony, a powietrze. Z powietrza zabieramy energię i transportujemy ją do wody w układzie ogrzewania.
Pompa ciepła ma trzy moce. Moc grzewczą, moc chłodniczą i moc elektryczną. Moc chłodnicza to jest taka moc, która jest potrzebna do pobrania z zewnątrz, z zewnętrznego źródła ciepła, tak zwanego dolnego źródła ciepła. Górne źródło ciepła to jest to ciepło, którym ogrzewamy nasz dom. Natomiast moc elektryczna to jest właśnie ta energia dostarczana do sprężarki, która spręża czynnik pracujący w pompie ciepła i powoduje to, że ogrzewamy nasze mieszkanie. Tutaj widzimy model pompy ciepła, na którym studenci naszego wydziału uczą się budowy, zasady działania pomp ciepła. Tutaj jak widać mamy symulację górnego źródła, tamten zbiornik, tutaj zbiornik, symulację dolnego źródła. Te małe dwa wymienniki to są wymiennik jeden i drugi, które zamieniają energię cieplną i tam z tyłu widać sprężarkę. Studenci się dowiadują, jak to działa i jak zmieniać tego parametry. No, pompy ciepła dzielą się też ze względu na rodzaj dolnego źródła ciepła i najbardziej popularne w tej chwili pompy ciepła to są pompy ciepła powietrzne, które pobierają energię z powietrza otaczającego nasz dom. W naszym laboratorium odnawialnych źródeł energii posiadamy jeszcze powietrzną pompę ciepła o mocy elektrycznej 2 kW o przepływie powietrza ponad 300 metrów sześciennych na godzinę. Pokazujemy studentom, jak taka pompa jest zbudowana w środku i jak działa. Pompy ciepła gruntowe, które mają wymienniki ciepła zakopane w gruncie, czy też wywiercone pionowo, czy też płaskie wymienniki. I też mamy pompy ciepła wodne, które pobierają ciepło z wody, z wód podskórnych, z rzek i tak dalej.
Lidzbark Warmiński to miasto, które od wielu lat stawia na proekologiczne i prośrodowiskowe rozwiązania. Pod koniec 2023 roku 90% energii w systemie ciepłowniczym na osiedlu astronomów pochodziło już z odnawialnych źródeł energii.
To jest system, który posiada 100% OZE, która zasila osiedle astronomów. Tak naprawdę są tutaj trzy magazyny ciepła, czyli jeden magazyn gruntowy, czyli mamy 300 odwiertów po 99 metrów, zbiornik wodny 15 tysięcy metrów sześciennych, 48 pomp powietrznych oraz 1,26 MW PV-teków, które zostały tak naprawdę tu stworzone. Ten system jest całkowicie powiązany, ponieważ fotowoltaika wytwarza prąd na pompy po to, żeby tak naprawdę zasilić i ogrzać grunt, ale również zasilić i zagrzać zbiornik wodny i również zasilać sieć ciepłowniczą. Jakby te wszystkie systemy, które są tutaj zbudowane, one są ze sobą powiązane, więc w całości to tworzy jakby jedną skalę i tak dalej, ale to jest 100% OZE i to jest, myślę, najważniejsza rzecz, która została tutaj zrealizowana.
Z całą pewnością pompa ciepła połączona z instalacją fotowoltaiczną pozwoli użytkownikowi zaoszczędzić. To jest to, co najbardziej nas interesuje. Natomiast instalacja fotowoltaiczna jako taka nie ma wpływu na sam sposób działania pompy ciepła. Ona działając samodzielnie dostarczy tyle samo ciepła i zużyje tyle samo prądu. Instalacja fotowoltaiczna pozwala nam produkować ten prąd za darmo. Więc tu leży magia połączenia tych dwóch instalacji.
Użytkownicy pomp ciepła podkreślają słuszność decyzji o jej zainstalowaniu i notują spore oszczędności na rachunkach.
Użytkuję pompę ciepła od 2 lat. Jestem bardzo zadowolony. Pierwsza była fotowoltaika, no i naturalną koleją rzeczy było zainstalowanie pompy ciepła tak, żeby zmaksymalizować zużycie z fotowoltaiki, zamienić po prostu energię na ciepło, tak żeby korzystać w mniejszej ilości z gazu. To jest pompa powietrzna. No, wczoraj robiłem kalkulację, ponieważ budynek jest podzielony na dwie części i moja część jest ogrzewana tylko kotłem gazowym. Tutaj kocioł gazowy chodzi w połączeniu z pompą ciepła, więc w październiku 5,5 razy mniej ciepła potrzebowałem na ogrzanie tej części w porównaniu do drugiej części budynku. W listopadzie ta proporcja już się niestety zmieniła do 3,5, aczkolwiek dalej jest to bardzo fajny wynik. Pompa ciepła ogrzewa około 212 metrów kwadratowych. W połączeniu na przykład z piecem gazowym jako dogrzewacza jest to bardzo dobre rozwiązanie, wydaje mi się, i można wtedy je regulować, ustawić sobie ten próg, kiedy ma się załączać pompa ciepła, a kiedy ma korzystać z ogrzewania gazowego, tak, żeby znaleźć ten złoty środek tak naprawdę.
Ja akurat jestem użytkownikiem pompy ciepła z wymiennikiem gruntowym, który przy stałej temperaturze dolnego źródła ciepła daje dość dobrą efektywność, jeżeli chodzi o ogrzewanie domu, bo do tego właśnie tą pompę ciepła użytkuję i do wody ciepłej użytkowej, tak? Czyli do tego, co jest potrzebne w domu. Jeżeli chodzi o rentowność, czyli o stopę zwrotu, czy opłacalność takiego przedsięwzięcia, no to koszty inwestycyjne w przypadku pomp ciepła są zawsze dość znaczne, poza może pompami powietrznymi. Jeżeli chodzi o pompy gruntowe, no to mamy taki dwuskładowy koszt, czyli koszt samej pompy, tego przetwornika tej energii i tego dolnego źródła ciepła, który jest albo w formie odwiertu, albo w formie położenia na odpowiedniej głębokości poniżej strefy przemarzania rur z czynnikiem wymieniającym ciepło. Najczęściej jest to jakiś alkohol albo tego typu związki, które mogą ich temperatury też schodzić poniżej zera i nie zamarzają, krótko mówiąc.
Coraz częściej właściciele nowo powstających domów decydują się na inwestycje w pompę ciepła. To rozwiązanie niezawodne, ekologiczne i wygodne, bo właściwie bezobsługowe.
Jest to uzasadnione szczególnie w nowym budownictwie, gdzie mamy już domy docieplone z odpowiednich materiałów, czyli o odpowiedniej charakterystyce energetycznej i wtedy połączenie pompy ciepła z instalacją fotowoltaiczną, która generuje energię elektryczną, z której później ta pompa może korzystać, wtedy ma to sens, ponieważ pamiętajmy, że pompa ciepła tak naprawdę musi być zasilana energią elektryczną i w wyniku konwersji zwiększa nam efektywność wykorzystania tej energii. W związku z tym sama pompa ciepła, jeżeli korzystamy tylko z paliw kopalnych, no jest takim słabym rozwiązaniem. Natomiast w połączeniu z energią z OZE, czy z fotowoltaiką, czy z energią wiatru, ale głównie z fotowoltaiką, wtedy już ma to większy sens i jest obserwowany bardzo duży rozwój. Tak naprawdę on był obserwowany jeszcze do ubiegłego roku. W ostatnim roku ta intensywność wniosków składanych w programie Czyste Powietrze wcześniejszym jest niższa, ponieważ po zmianie systemu rozliczania w fotowoltaice z net metering na net billing, to zaczęło się trochę mniej opłacać inwestorom i w związku z tym jest obserwowane nieco niższe zainteresowanie pompami ciepła obecnie. Jest to kierunek, który będzie się ciągle rozwijał. Oczywiście co do samego systemu, do jego użytkowania, to zarówno instalacje fotowoltaiczne, jak i pompy ciepła to bardzo wygodne z punktu widzenia użytkownika rozwiązania, bo tak naprawdę po zainstalowaniu, zamontowaniu tych instalacji, ich uruchomieniu, praktycznie jest to bezobsługowe, oczywiście bezobsługowe dla tego użytkownika, natomiast serwis jest konieczny, przeglądy techniczne tych instalacji są wymagane tak, aby to funkcjonowało zgodnie z przepisami i z wymogami, aby były po prostu te instalacje bezpieczne.
Pompa ciepła obecnie jest urządzeniem, którym możemy nie tylko grzać, ale możemy chłodzić. Więc to jest jedyne w tej chwili znane nam urządzenie, które potrafi te dwie funkcje wykonywać. Gruntowe pompy ciepła, jeżeli będą wykorzystywały pasywnie chłód gruntu, są w stanie chłodzić nasze budynki, zużywając tylko 3 do 5% Tej energii, którą potrzebowałby klimatyzator, aby zrobić dokładnie to samo. Problemem dzisiejszego budownictwa w Polsce wciąż jest ogrzewanie. Kiedy budujemy dom, zastanawiamy się, ile będzie kosztowało ogrzewanie. Jeżeli pójdziemy sobie troszkę na południe Europy, nie trzeba aż tak dużo, to nagle okazuje się, że ludzie budując domy tam, nie zastanawiają się, ile energii będzie potrzebować budynek na ogrzewanie, a martwią się o to, ile energii trzeba będzie z niego wyciągnąć w czasie chłodzenia. I ten problem wraz z wzrostem temperatur na zewnątrz średniorocznych pojawia się i u nas. Problem chłodzenia jest coraz częstszym przypadkiem.
Jeśli więc mamy zainstalowane panele fotowoltaiczne oraz pompę ciepła, to w momencie wysokiej temperatury i dużego nasłonecznienia występuje największe zapotrzebowanie na chłód, a to idealny moment, aby włączyła się pompa i konsumowała tę darmową energię produkowaną przez fotowoltaikę.
Więc wykorzystanie pomp ciepła do chłodzenia to naprawdę przyszłościowy kierunek.
Jeżeli chodzi o pompy, jest to układ mechaniczny, jest to maszyna, gdzie takim podstawowym elementem jest sprężarka, która no jakby przetłacza tą energię, sprężając i rozprężając, dzięki temu mamy pozyskane ciepło z tej energii elektrycznej i dolnego źródła ciepła. Ile może to pracować? No to oczywiście zależy wszystko od producenta samej sprężarki i samej pompy ciepła. Ja w ciągu 12 lat, jeżeli schodziłem, żeby zajrzeć, co tam się dzieje w pompie ciepła, to tylko po to, żeby sprawdzić, czy jest. I to jest cały przegląd. Oczywiście przeglądy serwisowe, tu o takich nie mówimy rzeczach, no bo one są wymagane przez producenta. Natomiast ani razu nie uległa ta pompa przez 12 lat żadnej awarii.
Jak każde urządzenie wymaga to przeglądania. Im bardziej skomplikowane urządzenie, tym lepiej, częściej do niego zaglądać. Pompy ciepła nie są wyjątkiem. Dobrze nadzorowana pompa ciepła będzie działała dłużej i będzie sprawiała mniej kłopotów, więc warto serwisować regularnie pompę ciepła. Teraz jak to wygląda, to już zależy od tego, jaką maszynę kupimy.
O wyborze pompy ciepła często decydują względy ekonomiczne. Do najtańszych należy powietrzna pompa ciepła.
Bo tam wystarczy postawić taki wymiennik na zewnątrz i nic więcej nie trzeba robić. Natomiast do tych gruntowych pomp ciepła no trzeba jeszcze dodatkowo albo wywiercić odwierty do 100 metrów czasami, albo położyć wymiennik płaski też rurowy i stamtąd czerpać to ciepło. Te wymienniki gruntowe o tyle są lepsze, że mają stałą temperaturę przez cały rok. Rzędu 10-12 stopni się zdarza. Natomiast jeśli chodzi o pogodę na zewnątrz, no to mamy do minus 20 czasami. Wtedy przy minus 20 Te pompy ciepła przestają już pracować i rolę grzałka spełnia rolę tego źródła ciepła, czyli grzejemy czystym prądem.
Istotne jest wsparcie, jakie dostajemy w momencie zakupu. I ten lewar w postaci dotacji czy nisko oprocentowanych pożyczek jest istotny. On powoduje, że rynek idzie do przodu. W tej chwili pompy ciepła są bardzo popularnym źródłem ogrzewania i to tak naprawdę do każdej wielkości budynku. Dla budynków dużych z kolei zaczynają się możliwości pozyskiwania różnego rodzaju funduszy, więc tu widzimy wzrosty. Duże budynki, budynki komercyjne, budynki przemysłowe mają w tej chwili największy potencjał, jeżeli chodzi o sprzedaż tego typu urządzeń. Ale pomijając efekty ekonomiczne, od strony energetycznej pompy ciepła od wielu, wielu lat mają cały czas tendencję zwyżkową. Niezależnie od tego, czy to finansowanie jest, w jakiej formie, jak to wyglądało, one bronią się same, bo są obecnie najbardziej ekonomicznym i najlepszym technicznie urządzeniem do ogrzewania i chłodzenia budynków.
Jest to na pewno kierunek przyszłościowy, aczkolwiek też nie rozwiąże wszystkich naszych bolączek, nie są w stanie dostarczyć pompy ciepła wszystkim tej energii i w całej skali, ponieważ w tych obiektach większych te pompy ciepła, szczególnie te pompy powietrzne, one byłyby niezbyt wystarczające. W pewnym momencie muszą korzystać z energii elektrycznej, być zasilane szczególnie w okresie zimowym. Oczywiście tych rozwiązań technicznych jest dużo i pompy ciepła są różne, bo oczywiście najlepsze byłyby pompy gruntowe, ale tam koszty inwestycyjne będą największe. Natomiast najniższe koszty inwestycyjne będą w pompach powietrznych, ale z kolei ich efektywność też będzie niższa. Tak więc w zależności od skali, od tego, co chcemy uzyskać, musimy się zastanowić, czy nastawiamy się na to, aby na początku koszty inwestycyjne były wyższe, a później eksploatacyjne niższe, czy po prostu idziemy w tą opcję tańszą. No niestety obecnie tam, gdzie to zainteresowanie jest największe, to najczęściej osoby fizyczne montują pompy powietrzne. No a wtedy przy dużym spadku temperatur w okresie zimowym, niskich temperaturach, mam na myśli minus 20, oczywiście to już się coraz rzadziej zdarza, ale ciągle się zdarza, wtedy już na pewno potrzebne jest wspomaganie energią elektryczną, czyli uruchamiane są grzałki.
Ponieważ pompy ciepła powietrzne pobierają energię z powietrza, to w zimie jest zimno na dworze, są nawet ujemne temperatury i efektywność tych pomp ciepła znacznie spada. A im bardziej spada efektywność, tym więcej jest pobieranej energii elektrycznej. I dlatego też ludzie są zawiedzeni, że pompa ciepła im nie działa. Ona działa, ona działa tylko z mniejszą efektywnością.
Warto pamiętać, że pompa ciepła to urządzenie w pełni ekologiczne, prośrodowiskowe, wygodne i czyste.
Nie mamy konieczności usuwania popiołu, nie mamy konieczności czyszczenia tego urządzenia tak częstego, nie mamy konieczności kupowania, składowania, załadowania paliwa. Tym się wszystkim nie musimy martwić. Więc te elementy jest bardzo ciężko wycenić.
Ale można wycenić zmniejszenie ilości dwutlenku węgla do środowiska i poprawę jakości powietrza, którym na co dzień oddychamy, a także poprawę klimatu. A to jest już nasz obowiązek. Za pierwowzór współczesnej pompy ciepła uznaje się wynalazek z roku 1855 autorstwa Petera von Rittingera, austriackiego inżyniera górniczego, który pierwszy rozwinął prężarkowy system chłodniczy.